Widzicie, tutaj jesteśmy w kolejnym vlogmasie, więc cześć. Zapraszam was do otwierania kalendarzy, więc to będzie łatwiejsze, patrzcie. Tu zaznaczyłem dwójeczkę czerwoną wczoraj.
Ale nie otwieraj na początku tego.
O, no w sumie. To otworzymy ten. Dwójeczka jest o tutaj. Nie wiem, czy widzicie.
Zobaczymy, czy masz to samo, czy co innego dzisiaj. Znowu.
Ja przynajmniej umiem otwierać kalendarze adwentowe.
Super, bardzo śmieszne. Też miałam księżyc.
Nie wiem. Patrz. Teraz otworzymy kalendarz Haribo. Tutaj jest.
Ciekawe, czy będziesz miał znowu co innego.
Kwaśne żelki mam, czy nie mam kwaśnego?
Masz kwaśne żelki.
Nie mam kwaśnego.
Masz. Przeczytaj.
Gdzie tu widzisz kwaśne?
Sour jest napisane. Sour. Sour to kwaśny. Przecież wiesz.
No wiem. Ale nie wiem kwaśne. Teraz lecimy do tego kalendarza. Temu kalendarzu zaznaczyłem gdzieś tu. O tu.
No tu! Wcale nie.
Już tą czerwoną krechę.
Dobrze, dobrze ukryta. Dobra, daj. Otwieraj.
A widzowie patrzą i...
A może nagrywaj to, co robisz, a nie.
My God.
A nie po prostu tam nagrywaj.
<laughs> Ja umiem otwierać kalendarze adwentowe. Co z tego, że...
Dobra, normalnie z tej strony miałeś oderwać, a to oderwałeś to z drugiej też.
Aha. O, patrz. A nie, to dziesiątka. Nie powinienem wyciągnąć tego lizaczka, który tam był. <laughs>
To dasz na czarno.
No to są...
Sam nie wiesz, co to są.
Myślę, że to żelki. A nie, to są takie cukierki twarde.
No to widzisz. Dobra, no pokaż.
No, przypatrz się.
No są, tak, racja. To twarde. To ściskam zaraz, jakby kogoś interesowało.
Nikt i tak tego nie widzi przy rozdzielczości.
Wiem.
Lecimy teraz do kolejnego kalendarza. No dwójka to nie było trudne.
I teraz schowałam, żeby było, wiesz, taka...
Gumka ze zgredkiem.
Super.
No szczególnie, że zginął.
Świetny prezent za 90 zł.
<laughs>
No naprawdę, ten kalendarz kosztował 90 zł. To powinno być wow, fajne rzeczy. Mega fajne. Bo 90 na 24, no to wychodzi sporo na okienko. W Sinsay'u są lepsze rzeczy, a
Szczególnie, że zginął.
3,75 za na okienko. No, notesik na pewno 3,75 nie kosztował, ani gumeczka też 3,75 nie kosztowała.
I ostatni kalendarz. The best of all.
Nie no, to będzie słodkie.
Zamykam oczy. Tylko ja
Też zamknąłem się.
Przypilnuj, tylko przypilnuj, żebym kadr ten.
Żeby już się nagrywało.
I nie nagrywaj większości, nie nagrywaj. Ręce. Otworzę, żeby nagle się nie zrobić tak. Co to jest?
Bransoletki pudrowe.
Z kalendarza z Irving, jak widzicie, dostałem ananasową herbatkę. Z kalendarza Julki, mojej kochanej siostrzyczki, dostałem takie bransoletki. To samo powiedziałem, no, przez siebie. Takie naszyjniczki.
Naszyjniki, widzisz.
I to słowo ogólnie mi się nigdy nie przydawało po angielsku. I nie pamiętałbym pewnie go, gdyby nie to, że ostatnio miałem sprawdzian z tego. Dostałem też żelki takie kwaśne Haribo.
Kwaśne.
Czekajcie, może ustawimy ostrość na środek, nie? Dostałem też...
Twarde cukierki.
<laughs> Dostałem gumkę ze zgredkiem. Nie mogę powiedzieć, że to nie jest dobry prezent, mówiąc o tym, że w moim domu gumek zbytnie dużo to nie ma.
I ostatnia rzecz.
Księżycek taki. To jest najlepsze. Tu wygląda jak taki normalny trójwymiarowy księżyc. Takie. Binuś? Pora na kółko. I ty mały. No jest trochę dziwne, patrzcie. Czy wasz kot, jak go próbujecie dotknąć, się uchyla? Oczywiście ona uważa, że ja nie mogę jej dotknąć w tym. Więc jak ona wskoczy, to ja już nie dotykam. Powiedzieć, że jestem po lekcjach i montuję pierwszego vlogmasa. Filmik już się mój renderuje, pierwszy vlogmas. I teraz idę na spacer. Będę robił zadanie domowe z WF-u. Pójdę się myć, ale niestety nie pokażę wam łazienki, dlatego, ponieważ muszę tu posprzątać z moją siostrą, więc na razie nie będę wam pokazywał, dlatego bo to jest dość brudno. Ja udaję czystego na YouTube.